Proszę o wsparcie w postaci łapki w górę oraz udostępnieniu na innych platformach social media.
Dziękuję, panie przewodniczący, panie komisarzu, szanowni państwo. Wojna toczy się tu i teraz i te działania, które musimy podjąć, musimy podejmować je natychmiast. Oczywiście rozmowa na temat przyszłości obronnej i bezpieczeństwa Europy jest konieczna i dobrze, że ona się toczy. Ale szanowni państwo, czy pamiętacie szczyt w Wersalu w dwa tysiące dwudziestym drugim roku? Przecież wtedy również były dyskusje na temat, co zrobić, żeby zwiększyć możliwości obronne Europy. Po trzech latach stoimy w tym samym miejscu. No może różnica jest taka, że w międzyczasie gospodarczo Europa straciła konkurencyjność, a przemysł ciężki praktycznie europejski zniknął. Więc gdzie jesteśmy w tej chwili? Ci wszyscy, którzy myślą, że możemy sobie poradzić bez NATO, i ci wszyscy, którzy próbują w tej chwili obrażać się na Stany Zjednoczone, popełniają ogromny błąd. Trzeba wyciągać wnioski, trzeba iść do przodu. Polski prezydent Andrzej Duda zaproponował polskiemu rządowi, ażeby zmienić konstytucję i wpisać cztery procent P K B z polskiego budżetu jako gwarantowane środki na obronę, mimo że Polska już wydaje pięć procent P K B. Mam nadzieję, że polski rząd przyjmie tę propozycję, że większość rządowa przyjmie tę propozycję i mam nadzieję, że inne państwa członkowskie NATO zrozumieją, że trzeba wywiązywać się ze swoich zobowiązań, żeby Europa była bezpieczna.
I'm sorry.
Dziękuję bardzo.
Thank you.
Niemiecka polityka migracyjna pod hasłem „Serdecznie witamy” przyniosła absolutną katastrofę dla całej Europy. Dziś obserwujemy jej bankructwo, a miliony Europejczyków utraciło poczucie bezpieczeństwa na ulicach własnych miast. Europa potrzebuje dziś programu masowej deportacji imigrantów. Czas skończyć z polityką otwartych drzwi, bo każdy nielegalny imigrant to przestępca. Podrzucanie imigrantów sąsiadom czy pakt migracyjny pogłębia problem zamiast go rozwiązywać. Takie postępowanie tworzy tylko dodatkowe zachęty dla milionów potencjalnych przybyszów. Niemcy ściągnęły na siebie problem, a teraz usiłują się nim podzielić z innymi narodami, co obniża poziom współpracy i zaufania, a także rozbija strefę Schengen. Czas na zdecydowane działania na rzecz, na rzecz powstrzymania imigracji. Czas na deportowanie kryminalistów z naszego kontynentu. Czas na pełne wdrożenie założeń deklaracji budapesztańskiej patriotów. Tylko w ten sposób możemy uratować Europę. Dziękuję.
Szanowni Państwo, może na początek trochę statystyki i liczb. Zgodnie z danymi Eurostatu tylko około jednej trzeciej osób, które otrzymały nakaz opuszczenia obszaru Unii Europejskiej, skutecznie zostało deportowanych do kraju trzeciego. W latach dwa tysiące czternastym do dwa tysiące dwudziestego trzeciego państwa Unii Europejskiej wydały cztery i pół miliona nakazów powrotu, z czego tylko milion trzysta tysięcy doprowadziło do skutecznych powrotów. A może teraz należy sobie zadać pytanie, skąd te miliony nielegalnych, podkreślam, nielegalnych migrantów w naszym europejskim domu? Czy przypadkiem, tak jak już było o tym mowa, to nie polityka, idiotyczna polityka takich państw jak Niemcy, typu Herzlich willkommen Angeli Merkel do tej sytuacji doprowadziła? Może najwyższy czas, żeby w tym miejscu padły słowa przepraszam pod adresem polskich funkcjonariuszy, polskiej Policji, Straży Granicznej za to, że wtedy, kiedy broniły nasz europejski dom, bronili przed tym zalewem nielegalnych imigrantów, to również z tej sali padały idiotyczne słowa: wpuśćcie ich, a później się zobaczy, kim oni są. Kim oni są, okazało się na ulicach Monachium i innych europejskich miast. Stop tej idiotycznej polityce otwartych drzwi naszego europejskiego domu.
Thank you. Thank you very much. Mister Mister Brudziński?
Dziękuję uprzejmie.
Europa nie potrzebuje migracji. Europa potrzebuje usunięcia wszystkich nielegalnych migrantów, którzy wjechali do Europy, wszystkich przestępców, złodziei, terrorystów, którzy zabija, zabijają Europejczyków. Nie ma dnia, że kiedy byśmy się nie dowiedzieli, że jakiś sadysta kogoś zabił. Prawie codziennie mamy informacje na temat przemocy wobec kobiet, dzieci. Europa walczy z wielkim wzrostem przestępczości, ekstremizmem, więc musimy pozbyć się tych ludzi, musimy ich deportować, tak jak Trump w Ameryce. Nie rozumiem, dlaczego lewicowcy mogą usprawiedliwiać przestępców. Mówi się o podważaniu praw człowieka. Nie zgadzam się z tym. Wszyscy ci migranci powinni opuścić Europę.
Niemiecka polityka otwartych drzwi Angeli Merkel i brak skutecznej polityki powrotowej przyniosły krwawe żniwo. Ataki nożowników w Bawarii, Solingen czy Arras, w których ginęli ludzie z rąk osób, które miały być deportowane, są tego wymownym przykładem. Jesteśmy w głębokim kryzysie migracyjnym. Według Frontexu liczba nielegalnych migrantów przekroczyła milion dwieście tysięcy ludzi. W rzeczywistości jest niestety znacznie większa.
Dziś deportacje to fikcja. Według Eurostatu tylko co czwarta decyzja o deportacji jest wykonywana. Dlatego pilnie potrzebujemy skutecznych rozwiązań, jeśli chodzi o politykę powrotową. A więc potrzebujemy natychmiastowego odsyłania nielegalnych migrantów, bo bez tego nie rozwiążemy kryzysu bezpieczeństwa. Unijna współpraca handlowa i wizowa z krajami trzecimi musi zależeć od uznawania przez nie decyzji o deportacjach. Musimy tworzyć huby powrotowe poza Unią, a osoby, które nielegalnie przebywają w Unii Europejskiej, powinny być niezwłocznie wydalone.
Bezpieczeństwo Europy to nie jest tylko hasło polskiej prezydencji. To również jest wyzwanie, przed którym stoi dzisiaj cała Europa. I powiem absolutnie wprost. Musimy się dozbroić, bo Putin wcale się nie chce zatrzymać na Donbasie, nie chce poprzestać na Ukrainie i nie jest prawdą, kiedy mówi teraz, że już nie chce, żeby ludzie ginęli. Bo gdyby tak było, to by trzy lata temu nie atakował e, Ukrainy. Otóż, e, choć wiem, że jeszcze na tej sali są osoby, które by chciały robić interesy z Putinem, choć ich jest coraz mniej na szczęście, i szerzą tutaj rosyjską propagandę, między innymi to, co mówi Russia Today, to, to jest najwyższy czas, żeby powiedzieć stop i dość. Dość już tego. My dzisiaj musimy zbudować europejską polisę ubezpieczeniową i żeby tak było, musimy zainwestować ogromne pieniądze w uzbrojenie. I ten plan Komisji Europejskiej, żeby wydać do ośmiuset miliardów euro właśnie w uzbrojenie, jest bardzo dobrym pomysłem. Tylko musimy to zrobić szybko, bez debat, bez konsultacji, bez rocznych dyskusji. Po prostu musimy to zrobić zaraz, bo my nie mamy czasu. I chcę powiedzieć jeszcze jedną rzecz. Polska chce przenieść z K P O, z Krajowego Planu Odbudowy, prawie trzydzieści miliardów złotych na to, żeby właśnie zainwestować w uzbrojenia, bo bezpieczeństwo dla Europy jest dzisiaj najważniejsze.
Please come to an end now.
Biała Księga. Biała Księga i jej wdrażanie to dobra okazja, by zagwarantować, że nasze zobowiązania przełożą się na realne zdolności i zwiększoną ochronę naszych obywateli. Woda w Ukrainie uwypukliła konsekwencje bezczynności i nadmiernego polegania na zewnętrznych partnerach obronności europejskiej. I poza Ukrainą Europa w coraz większym stopniu stała się celem ataków hybrydowych, kampanii dezinformacyjnych, które bezpośrednio zagrażają naszej stabilności politycznej i gospodarczej. Ale pomimo wszelkich możliwych wysiłków NATO pozostaje jednak kamieniem węgielnym naszego bezpieczeństwa. Jeśli Europa musi zintensyfikować działania, to wszelkie inicjatywy prowadzone przez Europę muszą uzupełniać, a nie powielać rolę NATO. W swojej obecnej formie wspólna rezolucja jest niepokojąca. Zamiast wzmacniać bezpieczeństwo Europy, promuje alternatywę dla NATO, podważa autonomię państw członkowskich w kwestiach obrony, i grozi pogłębieniem konfrontacji ze Stanami Zjednoczonymi, naszym najważniejszym sojusznikiem. Zamiast tego Europa powinna skupić się na prawdziwym bezpieczeństwie, uzupełnianiu zapasów, wzmacnianiu więzi transatlantyckich i inwestowaniu w wiarygodne inwestycje i środki odstraszania. Dziękuję.
Skuteczność systemu zaproponowana przez Komisję w sprawie powrotów nad, y, zależy ściśle od stopnia kontroli nad osobami objętymi nakazami powrotu. Mają oni prawo do odwołania, ale w tym czasie muszą pozostać pod nadzorem elektronicznym bądź fizycznym. Bez tego cały system traci sens, a wysiłek włożony w jego dwa najważniejsze elementy, czyli wzajemne uznawanie swoich decyzji przez państwa U E i zakazu wjazdu do U E jako całości, cały ten wysiłek pójdzie na marne. Wzywam do ułatwienia państwom narodowym stosowania nadzoru i detencji. Jeśli państwo decyduje w trybie administracyjnym, że dana osoba ze względów bezpieczeństwa ma opuścić jego terytorium, ma absolutne prawo, a wręcz obowiązek egzekwowania tej decyzji. Europa musi odzyskać kontrolę nad własnym terytorium, w przeciwnym wypadku nadal pozostanie szeroką autostradą dla nielegalnej migracji.